No powiem Wam, że ja odkąd te wyższe poziomy świadomości, w ogóle te poziomy świadomości, które przerabialiśmy ostatnio, ogarnąłem, ja na wszystko patrzę pod kątem energetycznym. I jak zaczyna się inaczej patrzeć na siebie jako człowieka, na świat, który nas otacza, na innych ludzi pod kątem właśnie energetyki, to wszystko się jakby staje jasne, dlaczego pewni ludzie mają siłę do działania, a inni jej nie mają. Pierwszy motyw, najważniejszy, to jest naładowanie naszej właśnie wewnętrznej energetyki. Jak nasza energia życiowa, ogólnie rzecz biorąc, jest niska, jesteście podatni na kontuzję. Jesteście podmęczeni, nie jesteście w stanie dać z siebie maksa na treningu. Ciężko, żeby w długim okresie dawać z siebie maksa. Leci cała lawina konsekwencji, która wynika nie z tego, że brak wam motywacji, tylko wynika z tego, że wy nie macie siły i energii życiowej. I teraz zobaczcie, jak to wygląda u normalnych ludzi. Ile razy nawet sami mieliście tak, że chcieliście, nie wiem, dobra, biorę się za siebie, cisnę, zaczynam na siłownię chodzić, zaczynam to, zaczynam tamto. I jest tak, zaczynacie działać, robicie, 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 robicie i nagle pewnego magicznego dnia jest łubudup i przez miesiąc, 2, 3, 4, pół roku nic nie robicie. I teraz z czego to wynika? Jak nasza energia życiowa jest słabo naładowana i wy przez chwilę wejdziecie na trochę wyższą energetykę, że nagle mówicie, dobra, czuję ten power, zaczynam i wy z tej połówki energii ciśniecie, no to w momencie to zaczyna spadać. I jak wy znowu schodzicie z tej energii, to wy nie jesteście w stanie działać. I teraz, jak ja zrozumiałem, jak potężną moc ma to, że my mamy w sobie energię życiową, to teraz wszystko, co mnie otacza, na wszystko, na co patrzę, co jem, wszystko, wszystko, wszystko patrzę pod kątem energetycznym, żebym się czuł jak najlepiej. Bo jak ja się dobrze czuję, to mi się chce działać. To mi się chce rozwalić na treningu. To ja mam energię przez cały dzień. I teraz co ciekawsze, jak mamy bardzo wysoki poziom energetyczny naszych ciał, łatwiej o samokontrolę emocji. Ile razy jest tak, że pamiętacie dni, że mieliście super wigor, super energia i człowiek się wkurza wtedy? Nie pasuje to. A ile razy jest tak, że wstaniecie niewyspani, bo za mało spaliście, bo zmęczeni, bo to, bo tamto i mama tam <laughs> z góry, nie? Że tam z dołu zawoda, że dawaj śniadanie! I teraz normalnie słyszeliście, synku, przyjdź na śniadanie, a nagle chociaż mówi to samo mamusia wasza, nie? I teraz tak to działa, że zaczyna nas wszystko drażnić. Nie chce się nam. To jest jedna wielka masakra, jak nasza energia życiowa jest niska. I teraz zauważcie, jak to jest tak samo, jak jesteśmy chorzy. Gdy No wyobraźcie sobie, że przychodzi, jesteście obłożnie chorzy. Każdy był, ręka w górę? Mieliście tak, że był raz dramat? No i wyobraźcie sobie, że tego dnia do was coś przychodzi. Siema, dawaj na boisko, potem idziemy z ekipą na, nie wiem, na kolacyjkę, coś tam, później wieczorem tu, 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 dawaj, jedziemy. To jest nierealne. Dlaczego? Bo jak nie mamy wewnętrznej siły, to wszelkie aktywności są tak trudne. Normalny człowiek, przeciętny, jedzie na takim, bym powiedział, 50% swoich możliwości. I teraz ludzie nie wiedzą, co to znaczy czuć się na 100%. Nie mają pojęcia, co to znaczy czuć wigor, co to znaczy mieć ochotę do działania. Większość ludzi nie ma takiej siły wewnętrznej, nie mają takich sił witalnych. I teraz jak my nie wiemy, po co dbać o tysiące rzeczy, żeby podnieść naszą energetykę, to ludzie tego nie robią. Bo my się bardzo szybko przyzwyczajamy do danego poziomu energetycznego w naszym ciele. To jest hit. I teraz normalny człowiek nie wie, że mógłby się czuć tak, że wstaje rano, oczy mu się od razu palą i ma chętkę do działania. Oni sobie z tego nie zdają sprawy. Po prostu nie wiedzą. I teraz my, sportowcy, mamy to do siebie, że my mamy, nawet jak średnio o siebie dbamy, to mamy takie 70%. I teraz się zaczniemy bawić na tym mentalu, żeby w każdy możliwy sposób podnieść tą naszą wewnętrzną energetykę, po to, żebyśmy byli cały czas naładowani na 100%, bo wtedy każdy trening będzie wydajniejszy, będzie łatwiej o samokontrolę emocji, będzie więcej frajdy z treningów. Generalnie jakość waszego życia się podniesie nieporównywalnie.